Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Dzisiaj jesteśmy w niedzielny poranek na markecie w Walencji, jak zawsze. Pokażę Wam dzisiaj kilka ciekawych rzeczy, ale mam też dla Was kilka niesamowitych nowości z naszego życia. Bo uwaga, tak, lecimy do Polski. Lecimy pierwszy raz po dziesięciu latach na święta i Nowy Rok do Polski. Dzisiaj też będzie o tym, wyjaśnię Wam, co się stało i dlaczego taka szybka, spontaniczna decyzja, która, no, chodziło nam to po głowie od dłuższego czasu, ale wiecie, ale się w końcu udało. Jestem naprawdę mega podekscytowany, bo święta w Polsce to jest coś wyjątkowego, co będę mógł w stanie pokazać w końcu dziewczynom. Będą mogły poczuć ten klimat świąteczny, zobaczyć, jak to jest. Także zaczynajmy odcinek. A na markecie jak zawsze ogromny ruch. I już nawet widzę, że jest Andrzej ze swoimi kiełbasami. Także już zaraz do niego podejdę, przywitam się i zobaczymy, co tam robi. Ale to może za moment. Krystyna jak zawsze poszła w ramen. Nie w ramen, tak? What do you be order?
Tonkatsu, tonkatsu.
Ramen? No. It's ramen. No, to nie jej ulubiony. Tylko i wyłącznie sto peso kosztuje, a porcja jest naprawdę nawet spora. Także dziewczyny już mają co i będą co, mają co jeść. Nie wiem, czy nie będzie trzeba czekać. A tutaj jest przygotowywany ten ramen. Okay, I go to Andrzej to say hi and maybe eat some sausages. Aż słuchajcie, ciężko podejść do Andrzeja, bo ja nie wiem, czy widzicie tam za mną, ale tam naprawdę jest <laughs> bardzo duży ruch. Coraz więcej osób się przekonuje do polskiej kiełbasy. I to nawet może nie przez to tylko, że znają polską kiełbasę, ale też jest możliwość spróbowania tej kiełbasy. Tam oczywiście jest pokrojona na małe kawałeczki. I z tego co widzę, to dzisiaj też jest nowość, bo przygotował nawet kabanosy takie polskie, więc naprawdę no jest, mówię, cały czas ktoś tam podchodzi i to tylko i wyłącznie w większości obcokrajowcy. Widzę, że słyszałem już język ukraiński albo rosyjski, słyszałem tak samo angielski, więc no co chwilę ktoś tam jest, naprawdę. Fajnie, że to się rozwija. Kabanosy wyglądają niesamowicie. Z Andrzejem w końcu porozmawiałem, udało się. Naprawdę, bo to, to wiecie, to też nie jest takie proste tak naprawdę, bo tam co chwilę ktoś podchodzi, no ale mieliśmy chwilkę, żeby porozmawiać. E, następnym razem jak przyjadę do niego, to będziecie mieli też jakieś tam e, aktualizacje, co tak naprawdę się u niego dzieje, jakie są nowe plany w ogóle na rozwój tego biznesu, bo pomysłów jest naprawdę bardzo dużo i wszystkie mi się strasznie podobają, ale nie chcę wam o tym opowiadać, bo to jest tak naprawdę już sprawka Andrzeja i to on będzie o tym opowiadał pewnie w jednym z kolejnych odcinków. A ja teraz, słuchajcie, idę coś zjeść, bo jeszcze u niego po prostu nie ma tego grilla, żeby zjeść coś na, wiecie, na ciepło, więc tutaj muszę się na niemieckie kiełbaski jeszcze przerzucić dalej, bo jestem głodny, śniadania nie jadłem, specjalnie tutaj przyjechaliśmy, żeby coś właśnie zjeść. Dziewczyny oczywiście tam swoje rameny już jedzą, a ja sobie spróbuję coś znaleźć swojego.
Ang laman, four hundred or mix.
Hi, hello!
Sabi sa four forty. Mustard lang.
Onion you want? Bacon, three twenty-five.
You still have it some? Uh, uh,
Pila na lang po mayo mi. Mayo?
Can I have a, uh, uh, Hungarian one? Yeah. With uh, uh, mustard only. Znalazłem sobie wreszcie jakieś ciche miejsce, żeby sobie zjeść tego hot doga tak naprawdę, no kiełbaskę hot doga na, na, <laughs> na spokojnie i z wami porozmawiać. Teraz te kiełbaski, słuchajcie, chyba podrożały. To jest Hungarian Sausages. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. Smakuje też na pewno bardzo dobrze, ale na pewno nie tak jak od Andrzeja. <laughs> Bo te od Andrzeja to są po prostu niesamowite kiełbasy. I dalej, tak jak mówię, żałuję, że jeszcze nie ma tego grilla, ale grilla ma już podobno postawionego przed domem, więc tam można kupić na świeżo zrobioną kiełbaskę z pieczywem. I no muszę tam na dniach pojechać, jak tylko uzupełni zapasy, bo nawet powiem wam, że dzisiaj chciałem kupić kiełbaski od niego i kabanosy, ale została mu już tak naprawdę końcówka, kilka ostatnich opakowań, a zainteresowanie jest spore, więc ja jako znajomy, przyjaciel wiem, gdzie on tak naprawdę funkcjonuje, więc mogę sobie po prostu pojechać do niego do domu, jak już będzie miał nową partię zrobioną. Bez sensu teraz, żeby to brać, jak, jak tak naprawdę osoby, które jeszcze nigdy może nie próbowały, akurat będą chciały to kupić, więc tak zresztą im też powiedziałem, że jak tylko będą świeże dostawy, nowe produkty zrobione, to po prostu dawaj znać i, i, i będziemy, będę, przyjadę i po prostu nagramy odcinek i będziemy jeść. Nie? Skoro jestem w Walencji, to musiała jeszcze wlecieć lokalna kawusia, latte z cukrem, naprawdę bardzo dobre, zawsze kupuję w tym jednym miejscu, pomimo tego, że to jest chyba z piętnaście różnego rodzaju kawiarni, które serwują kawę, to ci akurat mają, nie wiem dlaczego, ale tak mi akurat przysmakowała ta kawa, że naprawdę za każdym razem ją tutaj praktycznie biorę. To jest moja pierwsza kawa dzisiejszego dnia, a trzeba się jakoś obudzić. Ale obecnie jest jeszcze jeden temat ciekawy, który akurat tutaj idealnie go widać, bo wiecie, na Filipinach mam wrażenie, że ta kreatywność w pewnym momencie się zatrzymała i bardzo dużo restauracji powiela swoich konkurentów, czyli na przykład jeżeli ktoś jeden otworzy, wiecie, jakieś sprzedaż burgerów na przykład, to nagle się okazuje, że na tej samej ulicy czy w tym samym miejscu powstaje dziesięć rodzajów tego typu miejsc, które sprzedają dokładnie te same burgery z taką samą sałatką, z takim samym wszystkim innym i po prostu to jest trochę takie bez sensu, bo wiecie, ta kreatywność jest po prostu zabijana. A tutaj ta Walencja, ten market właśnie jest przykładem idealnym na to, że kreatywność jest wspierana, czyli tak naprawdę wszystko dalej się rozwija, bo każdy ma coś innego, każdy coś ciekawego chce pokazać i przez to naprawdę bardzo fajnie to wygląda i można spróbować przeróżnych rzeczy. I to mi się tutaj naprawdę chyba najbardziej podoba, że ta właśnie kreatywność tutaj rośnie.
Tama pa ato.
Pojedzone, znalazłem dziewczyny, więc teraz możemy jechać do nowego miejsca. Nowego miejsca odnośnie tego, że tak naprawdę jedziemy na basen, bo jest niedziela, trzeba odpocząć, dziewczyny chcą się wykąpać, ja też chcę się wykąpać. Pogoda jest taka troszeczkę pod chmurką, ale to nie przeszkadza, no bo i tak jest ciepło jak zawsze, więc przynajmniej nie będzie tak słońce paliło. Porozmawiamy za momencik, my się zbieramy powoli. Dobra, szybka akcja, słuchajcie, bo jednak się troszeczkę zasiedzieliśmy jeszcze. Miałem okazję porozmawiać z kilkoma osobami, które znam oczywiście tutaj z Wielkiej Brytanii, z różnych innych krajów. I akurat mieliśmy dzieci wcześniej w tym samym przedszkolu, jak pewnie pamiętacie, no ale teraz część z tych osób już wyszła do szkoły podstawowej. No i tak po prostu dyskutowałem, rozmawiałem na temat tego, co się zmieniło, jak ta szkoła podstawowa wygląda. No i ogólnie jest spoko, tylko tam kilka rzeczy coś tam narzekał znajomy, ale to temat, słuchajcie, na przyszłość. Ale musimy się zbierać, bo teraz zobaczcie, nie wiem, taka ciemna dosyć chmura idzie i muszę to jakoś iść po samochód, bo zaparkowaliśmy troszeczkę kawałek dalej, e, oczywiście od tego marketu, no bo miejsca nie było. Ta ulica zresztą tutaj jest zamknięta, więc dziewczyny idą w takie miejsce, gdzie można podjechać samochodem i tam będą na mnie czekały, a ja, a ja idę odebrać samochód. Ale kurde, co tu się dzieje? To już wiem, dlaczego zamknęli tą ulicę, bo teraz nowe stoiska są. Coraz więcej ludzi chce tutaj przyjeżdżać i otwierać stoiska. To jest fajne. A tutaj, jakbyście jeszcze nie wiedzieli, bo chyba nigdy o tym nie mówiłem, tutaj jest jakby główny budynek rządowy w Walencji. I teraz w ogóle zmienili tak, że ten parking jest tylko i wyłącznie dla skuterów, co też jest bardzo fajną opcją. Zakaz wjazdu tutaj jest samochodów, a wcześniej tutaj samochody parkowały, więc samochody muszą gdzieś parkować e, coraz dalej, co w sumie mi to jakoś tam nie przeszkadza. Wolałbym, żeby ten jarmark, czy ten targ się rozwijał. Było lepiej. No tutaj przechodzimy teraz jeszcze tak trochę na skróty, bo przez jakby ten mm, cały rządowy ośrodek. Tutaj są różnego rodzaju biura. Tutaj burmistrz tak samo Walencji urzęduje. To jakieś inne biura. No Walencja się rozwija. Też jakby nie było. Plan teraz jest taki, żeby się jak najszybciej dostać do tego resortu z basenami, bo tam sobie na spokojnie też kawę zamówię albo coś do picia. Dziewczyny pewnie, nie wiem, czy będą chciały jeść, bo, bo już jadły tak naprawdę przed momentem, ale tam są baseny i tam, nie wiem, czy kiedyś wam pokazywałem to miejsce. Jest bardzo fajne, nie są tam jakieś ceny wysokie i zresztą wszystko na miejscu wam powiem i też powiem wam o naszym locie do Polski, bo to też jest bardzo ważny temat. Bo tak, bilety już mamy, mamy już bilety i lecimy. Ale jak to wszystko się udało zrobić i zorganizować, to za moment wam wyjaśnię, jak już będziemy na spokojnie w resorcie. Także pozwólcie mi, przejedziemy się w inne miejsce.
No, jesteśmy już w Bambulo Resort, ale w ogóle powiem wam, bardzo ciekawa sytuacja się stała, bo jak pewnie pamiętacie, to jest jedna droga taka z Walencji do Bacong i tutaj znajduje się ten resort. I pomiędzy, jak jechaliśmy, a to jest odcinek dosłownie chyba pięć kilometrów tylko, i nagle zaczęło tak mocno padać, myśleliśmy, że kurde, będzie masakra. I nagle przejechaliśmy przez chmurę i tutaj już tak naprawdę w ogóle nie padało. A to jest wszystko na jednej drodze i tylko po środku była ta czarna chmura, którą pewnie tam widzicie. I teraz już to już jest spokój. Ale Bambulo Happy Resort, takie bardzo fajne miejsce. To jest miejsce, jedno ze starszych miejsc w ogóle tutaj w okolicy. I tutaj będziemy dzisiaj sobie, jak to się mówi, chillować. Nie powinno być dużo osób. Tutaj warto zarezerwować stolik, jeżeli na przykład wiecie, że będzie brownout, czyli brak prądu przez cały dzień, na przykład taki planowany w weekend, to wtedy tutaj rzeczywiście jest bardzo dużo ludzi. Jakie są ceny? sto pięćdziesiąt peso. Hello, good morning. E, siedemdziesiąt pięć peso za głowę, e, sto pięćdziesiąt peso. Head, e, no, czyli sto peso za pływanie. Ja nie wiem, kto będzie z nas pływał. Ceny naprawdę śmieszne. sto peso to jest e, jakieś siedem złotych. No zresztą tutaj wam przelicznik daję, jak zawsze. A tutaj są jakieś lekcje. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Jakaś sesja zdjęciowa dla modelek. O, ciekawe. No ale my idziemy tutaj dalej, bo to jest taki bardzo duży resort. Tutaj kiedyś nawet, słuchajcie, kiedyś był mini golf, taki wiecie, mm, ale to chyba już się zepsuło, z tego co kojarzę. Hello, good morning. No, w zasadzie nikogo nie ma. August, co to jest? A, dobra, jakiś tam jeden dzień będzie zamknięty. Piłkarzyki. No i oczywiście baseny. A na basenie <laughs> chyba nikogo nie ma. Basen mamy dla siebie. Także, <laughs> zobaczcie, mały basen i tam jest, ten basen jest bezpieczny dla dzieci, bo tutaj spokojnie mogą sobie stanąć. I tam jest duży basen, e, głębszy. I tutaj jest nawet zjeżdżalnia tam, tylko jest już wyłączone jest wszystko, bo chyba raczej nie spodziewali się, że ktoś tutaj przyjdzie. Ale dobrze jest. Emi, gotowa? Idziemy pływać? Pokaż, jaki ty masz ładny strój. Pokaż, jaki ty masz nowe bikini.
Jest, jest na Polski kupiłem.
W Polsce sobie kupiłaś? Czy mama ci kupiła, czy ty kupiłaś?
Mamo.
Ma. Co, zimna?
Nie tak bardzo.
Nie tak bardzo.
Jest za zimno.
Zimno, dobra, idziemy. To też się przebrał. But maybe we take the chair there, uh, table there. If it starts raining? No.
Gabby, this one with the water fountain there
We can, actually is nobody here, then we can leave our stuff also there. Dobra. Z reguły to tutaj, słuchajcie, są e, krzesła, e, stoły i tutaj się zamawia jedzenie.
I pewnie weźmiemy sobie jakiś tutaj jeden. No, chyba już ja sobie się rozłożę może tutaj. Że wam moje nowe odkrycie. Ja wiem, że pewnie ludzie z tego korzystali już wcześniej i to żadna nowość nie jest dla niektórych, ale może nie wszyscy wiedzą. Ale zobaczcie, co mam nowego. Coś takiego, taką pompkę do, do pompowania wszystkich materacy i innych rodzajów rzeczy, które tak naprawdę zawsze zabieramy ze sobą na basen. To naprawdę bardzo fajnie, po prostu wystarczy włączyć i samo pompuje. I bardzo szybko pompuje oczywiście. Ja to tutaj zostawię, niech się napompuje w moment. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Ogólnie ja wiem, niektórym ludziom to nie będzie potrzebne, no bo pomyślą sobie, że sami sobie nadmuchają. I tak, można sobie oczywiście samemu nadmuchać, tylko że jak my to pompujemy parę razy w tygodniu i rozpompowujemy, to to naprawdę bardzo, bardzo ułatwia. No już się kolejne pompuje, moment, będzie. No i już napompowane, dzieciaki mają niesamowitą zabawę, ale to tak naprawdę nie służy tylko do napompowania. Tak samo co to jest ważne i czasami bardziej irytujące, to jest do wypompowania powietrza, no bo po prostu zmienia się tylko i wyłącznie końcówkę, żeby z tej strony była i, i wtedy wypompowujecie powietrze bardzo szybko, co jest naprawdę uciążliwe czasami. Zanim jeszcze wskoczę do basenu, z dzieciakami się bawić, bo wtedy będę na pewno zajęty. Słuchajcie, chciałbym wam powiedzieć odnośnie tego miejsca, bo tak naprawdę nie wiem, czy to miejsce kiedykolwiek było pokazywane na naszym kanale, ale ogólnie to jest jedno z miejsc, które już jest od jakiegoś czasu. To na pewno nie jest nowe miejsce, a naprawdę fajnie wygląda i zobaczcie sobie, jak to wygląda z tej strony. O, dwa duże baseny. Tutaj jest dosyć głęboko, to znaczy dorośli tutaj będą stali, ale dzieci już, no, dzieci zakryje. To jest pięć feet. Nie wiem, ile to jest na centymetry, ale to wam pokażę. Ja mam chyba sześć feet, tak? No to tak widzicie, prawie po szyję. Tamten basen jest taki, że dzieciaki mogą stać spokojnie. Tu jest jeszcze zjeżdżalnia, która widzicie, że jest puszczona, taka betonowa co prawda. Ale tu też jest fajna akcja zrobiona, bo to jest taka jaskinia z wodospadem, więc dzieciaki mają się gdzie bawić. Co prawda lepiej bym to zrobił pod nadzorem dzieci, ale zaraz zobaczymy, czy się... A, mogę tutaj wejść, no. Zobaczcie, o. I tutaj jest takie małe jacuzzi. Na kamerze jest troszeczkę jaśniej, ale w rzeczywistości tu jest ciemno. Znaczy, no tak powiedzmy tak trochę ciemno. Takie ogólnie fajnie zrobione, tutaj schodki, można sobie posiedzieć naokoło. Bardzo fajny pomysł. I to dzieciakom się podoba, bo to jest taka jaskinia, wiecie, takie coś nowego, coś innego. Tutaj. A, tam jest, no tam jest woda. Hm, ciekawe. Fajnie zrobione. Jak widzicie, jesteśmy jedynymi gośćmi w dniu dzisiejszym na tym resorcie. I tam są jeszcze stoliki. Tutaj po tej stronie można sobie wynająć. Nie jest to jakieś nie wiadomo jak cudowne. Tak? Jak? Poczekaj, za chwilkę ze mną. Ty możesz iść, ale ja dwóch dzieci nie będę trzymał. Two kids is too much for me. Because Gabi nie, nie umie pływać. Gabi nie umie pływać. Gabi umie pływać? Nie umie. Nie kłam. Gabi know how to swim?
No. He don't know how to swim. He don't know. No. Tutaj, słuchajcie, macie krzeseł, krzesełka, które sobie można wynająć, stoliki też można wynająć, ale jak widzicie, chyba dzisiaj nie ma takiej potrzeby. Ogólnie na tym ośrodku było organizowanych parę fajnych imprez. Czego mówię o tych paru imprezach? Bo tutaj na przykład nasz znajomy organizował e, imprezę dla s-, e, dzieci swoich, e, no, urodzinową oczywiście, i wynajął wtedy cały ten resort. I to też można zrobić. Nie pamiętam, ile dokładnie kosztuje to i zapytam się później, więc wam tutaj wstawię. Co? Co? No to już skończę nagrywać i idziemy, dobra? Ale Gabi nie umie pływać.
Takie same jak ja.
No, ty umiesz pływać, Gabi nie umie.
We both a tiny bit know how. We both.
Nie, mama Gabiego powiedziała, że nie. Ty możesz iść ze mną do dużego, jak tylko nagram, dobra? No, idę, idę tam już, no. Baw się. Dobra, no dobra. No i były te imprezy organizowane. Wkleję wam tutaj tak naprawdę, ile ta cena była za wynajęcie całego tego resortu, bo to nie była jakaś aż tak znowu wysoka cena, a naprawdę tutaj można pomieścić bardzo dużo osób. I uwierzcie mi, tutaj była jedna z lepszych imprez urodzinowych, na jakich byłem dla dzieciaków. Była to naprawdę na grubo impreza zrobiona, grille były postawione, prywatny barman, jedzenia oczywiście bardzo dużo, baseny były pełne ludzi, no naprawdę niesamowita impreza i to było chyba dwa lata temu i trzeba będzie kiedyś taką imprezę powtórzyć, bo to nawet, to już nawet nie chodzi o to, tylko wiecie, jeżeli spotykacie się z grupą znajomych i na przykład co weekend gdzieś jedziecie sobie na baseny, to na przykład takie miejsce wynająć dla was prywatnie, na przykład pięć rodzin, dziesięć rodzin, to nie jest żaden problem, bo wtedy wychodzi tak naprawdę pod pewnie sto pięćdziesiąt złotych, czy może troszeczkę coś koło tego, plus jakieś ewentualnie jedzenie, więc to nie są duże wydatki, jeżeli na przykład wynajmujecie to na cały dzień i wtedy macie całe to zadaszenie dla siebie, cały basen prywatnie, oni po prostu zamykają ten resort i tylko i wyłącznie wy macie prawo tutaj wejść. To są fajne opcje i coś takiego też pewnie co jakiś czas będziemy tutaj organizować ze znajomymi, bo wiecie, wtedy jest taka grono wzajemnej pomocy znajomych, więc wszystko jest, można bawić się, można grać w piłkę, można przeróżne rzeczy robić, dzieciaki mają niesamowitą zabawę, bo oczywiście te dzieciaki wszystkie razem między sobą się znają. No dobra, ale odnośnie naszego wyjazdu do Polski. Tak, chciałbym oficjalnie poinformować, że od dnia wczorajszego mamy już bilety na święta i Nowy Rok do Polski. Lecimy mniej więcej w połowie grudnia i wracamy mniej więcej w połowie stycznia na Filipiny. Czuję się naprawdę niesamowicie. Bardzo długo czekałem na to, żeby to powiedzieć i żeby polecieć na święta do Polski, bo jak pewnie wiecie, na święta w Polsce nie byłem od no, ponad dziesięciu lat. Tak, dziesięć lat nie byłem w Polsce na święta. Oczywiście latałem do Polski na święta, na inne okresy, ale nie na świąteczne. Teraz nam się udało, bilety już kupiliśmy, bo bilety były tańsze. Za bilety zapłaciliśmy za trzy osoby, Emilia oczywiście jest liczona jako normalna, około chyba dwunastu tysięcy złotych, ale mamy bardzo fajne połączenia, takie jak mieliśmy zresztą rok temu do Polski, czyli lecimy Manila, Dubaj, Dubaj, Kraków, bezpośrednio już Fly Dubai.
Czekamy, raz czekamy dwie i pół godziny na lotnisku, a wracając będziemy czekać sześć i pół godziny na lotnisku, ale Krystyna jest z tego powodu nawet zadowolona, bo wtedy będzie mogła sobie porobić jakieś zakupy. Też jest akurat tak wyszło, że lecąc do Polski mamy po dwadzieścia pięć kilogramów, a wracając mamy po trzydzieści kilogramów bagażu, bo akurat tych takich jakby najtańszych biletów nie było, tylko tam jakieś tam dodatkowe. Więc wszystko fajnie się ułożyło. No i oczywiście jestem mega podekscytowany i powiem wam, że ty, ale je, ale myślałem, że to jest... Ja myślałem, że to jest jakiś liść, zobaczcie. Ale ładne, poczekaj. Zobaczcie sobie. Ale to jest ładne. To jest... Nie wiem, co to jest, ale to lata. To lata. Przepiękne. Święta w Polsce. Święta w Polsce to będzie niesamowity okres dla nas, ponieważ to jest taki, wiecie, przełomowy dla nas wyjazd. Bo po pierwsze święta. Święta w Polsce. Pierwszy raz Krystyna i Emilia będą mogły poczuć świąteczny klimat, jaki jest w Polsce. Mam nadzieję, że będzie śnieg. Jak nie będzie śniegu, to też będzie fajnie, bo będziemy z rodziną, całą rodziną, będziemy świętować. To jest naprawdę niesamowite. Świętowanie Nowego Roku, tak samo. Nie wiem jeszcze, co będziemy robić na Nowy Rok, nie wiem, gdzie pojedziemy, czy gdziekolwiek pojedziemy, ale będzie to na pewno z rodziną. Będą wszyscy razem z nami, co to... No od dziesięciu lat czegoś takiego nie miałem. To naprawdę jest bardzo takie wzruszające. No i oczywiście śnieg, co jest najważniejsze. Krystyna widziała już śnieg, ale Emilia o tym tak naprawdę marzyła od dłuższego czasu, żeby zobaczyć ten śnieg. No i na pewno pojedziemy gdzieś do Zakopanego, czy gdzieś w góry. Wyjedziemy kolejką na Kasprowy Wierch, żeby tylko i wyłącznie mogły na sto procent zobaczyć ten śnieg, szczególnie Emilia, żeby mogła się z nim pobawić. Porzucam sobie z nią śnieżkami. Jeżeli będzie taka możliwość i będzie śnieg w Krzeszowicach, to pewnie będziemy na sanki jeździć co chwilę. No na pewno też powinna spróbować jazdy na nartach, jeżeli będzie taka możliwość, albo na snowboardzie. Ja bym chciał, żeby na snowboardzie to było tak, ten, bardziej tak prywatnie. No i ogólnie dużo rzeczy, bo w Krzeszowicach tak samo będzie lodowisko. Ja chcę, żeby Emilia razem ze mną chodziła na to lodowisko praktycznie codziennie, jak tylko i wyłącznie będzie taka możliwość. Naprawdę będzie dużo rzeczy takich fajnych. No i ten świąteczny klimat. W końcu poczuję ten europejski świąteczny klimat, polski świąteczny klimat. A nie tylko filipiński. Bardzo się cieszę. Ale też jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Chciałbym to wam tak naprawdę podziękować, bo to po części dzięki wam mamy możliwość latania tak do Polski często. Dlaczego? Bo oglądacie nasz kanał. Bo jak pewnie wiecie, na YouTubie też zarabiamy jakieś pieniądze i te pieniądze tak naprawdę pozwalają nam na to, żeby właśnie finansować nasze, jakby to nie było, marzenia. Loty do Polski po części tak. Oczywiście nie pokrywa się to, nie zarabiamy tyle pieniędzy na YouTubie, żeby no tak sobie często latać albo ten, ale wiecie, o co mi chodzi. To naprawdę pomaga, bo wtedy do naszego rodzinnego budżetu wpadają dodatkowe pieniądze, które możemy właśnie przeznaczyć na tego typu wycieczki, jak na przykład święta w tym roku w Polsce, czyli będziemy dwa razy w ciągu jednego roku w Polsce, co jeszcze nigdy się coś takiego nie zdarzyło. Cieszę się. No i oczywiście to też jest związane z tym, że Christine ma wizę na rok czasu, czyli to jest multiply entrance, wielokrotnego wjazdu do Unii Europejskiej i ta wiza jest ważna do początku maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc możemy jeszcze teraz spokojnie lecieć do Polski.
Cieszę się. No i dziękuję jeszcze raz. Naprawdę dziękuję, że jesteście z nami, że subskrybujecie kanał, że oglądacie te reklamy, które się czasami pojawiają, bo to dzięki wam po części właśnie e, udaje się to, te marzenia nasze zrealizować. I Emilii marzenia, Krystyny marzenia, no i moje, że po dziesięciu latach będę na święta z rodziną. Dobra, ale dosyć gadania na ten moment. Trzeba znowu wskakiwać do basenu. Już idę, misiu! Idę, idę! Nie wiem, czy widzicie, ale tak naprawdę zaczęło padać i teraz popadało nawet troszeczkę, ale i tak się dobrze bawimy. Emilia gdzieś tutaj lata, Gabi gdzieś tutaj też się bawi. No ogólnie jest przyjemnie. O, pada dalej. Pada deszcz, Emi? No. Pada, pada. No, pada. No dobra, teraz pada coraz mocniej, możecie sobie zobaczyć. Ja tutaj sobie stanę, tylko tak na chwilę wam pokazać. Ale dzieciaki mają najważniejsze, że dobrą zabawę. No i pogoda się troszkę zepsuła. Ale i tak pewnie jeszcze z pół godzinki, godzinkę maksymalnie i będziemy lecieć do domu. Tak, tak, słuchajcie moi drodzy, my już wróciliśmy na mieszkanie, bo padało bardzo mocno, wróciliśmy, słońce wyszło, pogoda się zmieniła. Tak to niestety jest na Filipinach, że cały czas coś tutaj się zmienia. I pomimo tego, że na przykład dzień się może rozpocząć z bardzo złą pogodą, to później wszystko się może odmienić. No, kraj wyspiarski, takie tutaj rzeczy zachodzą. Ale mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jestem do waszej dyspozycji. Tutaj macie dwa filmiki z naszego kanału, które możecie sobie zobaczyć w wolnej chwili. Nam to sprawi oczywiście przyjemność, że zobaczycie coś więcej o nasz, odnośnie naszego życia. Ja pozdrawiam was bardzo serdecznie. No i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Pa!